Rozmowa poranka.
Piotr Kuczera, prezydent Rybnika dziś w rozmowie poranka. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Widzę, że pan dojechał na czas, nawet przed czasem. Rybnickich drogowców zima nie zaskoczyła.
Nie zaskoczyła, chociaż tu zdania jak zwykle są podzielone, chociaż przyznam się, że na trasie trochę śniegu rzeczywiście było.
No dobrze, że najpierw A1, a potem pewnie A4, to <laughs> tam zwykle odśnieżone.
Tak jest, drogi pierwszej kategorii odśnieżenia są odśnieżone.
Od tematu elektrowni Rybnik zacznijmy. Czy pan jako prezydent Rybnika miał jakieś sygnały, że ta elektrownia może funkcjonować krócej niż się zakładało, czyli krócej niż do 2030 roku co najmniej, no tylko jeszcze przez kilkanaście miesięcy? To znaczy, czy na przykład w maju, czerwcu coś pan słyszał na ten temat?
Znaczy takie sygnały były od kilku dobrych lat. Trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że mówiono o możliwościach bloków węglowych, mówiono o tym, że w perspektywie jest zamknięcie elektrowni, chociaż nigdy nie podała dokładna data. I to trzeba sobie powiedzieć, z jednej strony pewno kalendarz trochę polityczny o tym decydował, a z drugiej strony jest też tak, że podjęto decyzję o budowie nowej elektrowni na zapleczu niejako starej. Ta stara, przypomnę, od lat 70. w Rybniku funkcjonuje, jest węglowa. Nowy blok parowo-gazowy właśnie się buduje. Jednej rzeczy nigdy nie poruszano, to znaczy stopnia zatrudnienia i powiązania tych dwóch zakładów pracy właśnie z rynkiem pracy, z rynkiem lokalnych przedsiębiorców, którzy jednak funkcjonują w otoczeniu tak zwanej starej elektrowni.
No i to jest wszystko kluczowe, bo właśnie zatrudnienia dotyczy umowa społeczna dla górnictwa, gdzie jest mowa o 2030 roku właśnie w kontekście elektrowni, a potem jeszcze spotkanie w sierpniu mieli związkowcy z jednym z członków zarządu PGE i też było zapewnienie, że będziecie pracować.
Tak, no i to są takie, nie chcę powiedzieć, że nieporozumienia, ale kompletny brak jasności. Myślę, że transformacja gospodarcza regionu, a nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o mieście Rybniku, ale o wszystkich miastach, które dzisiaj są powiązane z przemysłem ciężkim, z górnictwem, nam naprawdę brakuje takiej jasnej mapy, gdzie byłoby pytanie o człowieka, to znaczy w jaki sposób rynek pracy będzie tutaj rozładowany, w jaki sposób zabezpieczenia socjalne się pojawią. Przyznam się, że elektrownia Rybnik w latach gdzieś tam 2000 miała 1800 pracowników, dzisiaj to jest około 490 i w wyniku wszystkich takich zmian właścicielskich również, pewnego modelu korporacyjnego, który był tam wprowadzony przez Francuzów głównie, no te zmiany miały silny pakiet taki społeczny. Nie było większych niepokojów, jeżeli chodziło o tak zwane zwolnienia czy wcześniejsze urlopy. Dzisiaj jest poczucie niepewności, no i myślę, że to jest temat na pewno do rozwiązania.
Czy to w ogóle da się nazwać sprawiedliwą transformacją, gdy się najpierw kogoś o czymś przekonuje, że jeszcze trochę czasu będzie miał na pracę w danym zakładzie, a potem mu się mówi, że jednak nie?
No właśnie, to jest temat, który na pewno jest podnoszony przez stronę związkową i słusznie.
Z drugiej strony miałem spotkanie z prezesami, czy właściwie wiceprezesami PGE. Ci zapewniają, że są otwarci na rozmowy i chcą rozmawiać z załogą. Mam nadzieję, że również z miastem te rozmowy będą się toczyć. Mam zapewnienie, że w tak zwanych podstolikach sobie porozmawiamy o kilku kwestiach, które dotyczą Fundacji Elektrowni Rybnik, samego zakładu, terenu tego zakładu, potężnego zbiornika, który dziś jest na terenie miasta. Myślę, że najbliższe miesiące dają odpowiedzi, oby były one czytelne, jasne i uspokajające dla samych pracowników.
Ale chcą rozmawiać o nowej dacie zamknięcia zakładu?
Ja myślę, że ten temat w rozmowach wybrzmiał i nie wybrzmiał, bo tak naprawdę nowej daty nie usłyszałem.
Czyli data nie padła.
Konkretna data nie padła, ale no widzę, że ewidentnie tutaj jest jakieś myślenie o tym, żeby uspokajać nastroje społeczne i wskazać te daty, które będą bardziej akceptowalne społecznie.
Czyli może 2028, a nie 2026.
No być może tak, ja tu nie chcę gdybać, no nie jesteśmy właścicielem Elektrowni Rybnik jako samorząd rybnicki, a na pewno chcielibyśmy, aby to była ewolucja, a nie rewolucja.
A co będzie, to już jest pytanie do pana jako do prezydenta miasta. Jeśli wcześniejsze zamknięcie jednak będzie musiało nastąpić, to co pan wtedy będzie mógł zrobić jako prezydent miasta?
<laughs> Mam
No, czy cokolwiek?
powiatowy urząd pracy i przyznam się, że no bezrobocie w Rybniku jest na poziomie 2,7, 2,5 od wielu, wielu lat, także jakby rynek pracy jest gotowy na przyjęcie pracownika. Oczywiście jest pytanie o kwestie zabezpieczeń socjalnych, o te wszystkie pakiety, które dzisiaj są na elektrowni, a pewno w innych miejscach pracy ich nie będzie. To też inny rodzaj pracy. No i generalnie my sobie musimy jako miasta dzisiaj górnicze, a za chwilę pogórnicze, rozmawiać o tym, w jaki sposób chcemy przekształcać gospodarczo właśnie te nasze małe ojczyzny, bo to będzie temat strategiczny i bardzo byśmy nie chcieli odpływu ludności, odpływu mieszkańców, no bo to będzie rzutowało oczywiście na nasze budżety, na rozwój Rybnika, ale też wszystkich innych miast, gdzie ten ciężki przemysł przez bardzo, bardzo długie lata występował.
Przede wszystkim chyba strata w budżecie, jeśli tak duży zakład zostanie zamknięty, no to strata w podatkach przede wszystkim.
To jest jedna rzecz. Zresztą nowa ustawa, która wchodzi od 1 stycznia o dochodach samorządu, o tym też mówi, że w dużej części będzie to oparte na takim procentowym przeliczniku wypracowanego podatku PIT i CIT na terenie samego miasta.
Inny temat, panie prezydencie, niedawno państwa Unii Europejskiej przyjęły nowe normy jakości powietrza od 2030 roku. Rybnik, prymus walki o czyste powietrze, tak mówią wszyscy, którzy tematem się zajmują.
A to dziękuję za prymusa.
To nie moje słowa, to cytat jest. Pytanie, czy Rybnik zdąży?
No, na pewno zrobimy wszystko, żeby zdążyć, bo ja jestem wielkim zwolennikiem tego, by chronić zdrowie i życie mieszkańców, a przecież nie ma nic bardziej oczywistego jak czyste powietrze, czysta woda, no i czysta ziemia. Tak naprawdę przywiązujemy dużą wagę do wszystkich procesów związanych z dbaniem o naszą ziemię, różne procesy rewitalizacji, remediacji tutaj następują, a z drugiej strony bardzo dokładnie badamy naszą wodę, no to czemu nie mamy mówić tego samego o powietrzu, a zdaje się, że go częściej używa.
No to jest prawda, natomiast oczywistą rzeczą jest też, że lepiej mieć jakieś pieniądze w portfelu niż nie mieć. I właśnie w tym kontekście pytanie, czy mieszkańcy są gotowi na rezygnację ze źródeł węglowych, bo je trzeba będzie wymienić, żeby ten cel osiągnąć.
Ja myślę, że prędzej czy później na terenie województwa śląskiego dojdziemy do takiej uchwały antysmogowej trochę 2.0, gdzie po prostu węgiel w instalacjach domowych będzie zakazany. A dzisiaj trochę mieszkańcy wskazują na to nogami, bym powiedział, to znaczy w tym sensie, że idąc po pieniądze europejskie, na przykład z czystego powietrza, no to są akurat rządowe, ale te europejskie też występują, no to ja widzę, że większe zainteresowanie jest na przykład pompami ciepła niż podłączeniem gazowym czy węglowym. To naprawdę...
Do pierwszego rachunku podobno, bo potem ludzie płacą i płaczą.
Ale ja myślę, że dzisiaj w tym aspekcie trochę niezależności i takiego poczucia trochę bezpieczeństwa energetycznego to jest też ten element, który jest brany pod uwagę przez samych mieszkańców. No też trzeba sobie powiedzieć, że jest dość jasny komunikat, że w roku 2035 prawdopodobnie będzie nowe opodatkowanie gazu jako jednak paliwa kopalnego i to też pewno zachwieje ceną tego nośnika energetycznego, także ten trend w kierunku pomp ciepła raczej się utrzyma.
No ale na razie jest tak, że w internecie można spotkać opinię przed zakupem pompy ciepła to spaliliśmy tonę węgla na miesiąc zimą, a dziś to jest 1200-1300 zł, za prąd 2000 lub więcej.
No są takie argumentacje, ale też proszę zwrócić uwagę, że my musimy iść w kierunku takim, aby jak najwięcej tej energii oszczędzać, znaczy jej w ogóle nie wytwarzać. Ta jest najtańsza podobno z punktu widzenia termomodernizacji budynku, budowania takich budynków zeroemisyjnych. Myślę, że ten trend się utrzyma. Potężny problem jest rzeczywiście w działce samorządowej, gdzie mamy na przykład zabytkowe kamienice, gdzie mamy osiedla z okresu PRL-u i bez termomodernizacji tych osiedli to niewiele uzyskamy. Budynki prywatne no też mają ten problem, ale dzisiaj tak naprawdę myślę, że wielu mieszkańców nie wymienia źródła, jednocześnie nie termomodernizując budynku. To wpływa trochę na estetykę, czasami na rachunki, ale coś za coś. Wielu rybniczan podkreśla jedną rzecz – wygodę.
A nie, to na pewno. Natomiast pytanie jest takie, czy te programy, które mamy w tym momencie, Czyste Powietrze, inne programy, one wystarczą, żeby tych nieprzekonanych przekonać?
Ja myślę, że w Rybniku przynajmniej doszliśmy do takiego momentu, że mamy silną grupę osób, która albo nie chce, albo taka, która ma nieuregulowany stan własności, albo po prostu nie radzi sobie w tym całym procesie. I to jest też zadanie samorządu, żeby je wspomóc, ale prawda też jest taka, że pewna kula śniegowa się już toczy i ona jest coraz potężniejsza i to są ci, którzy dokonali tej zmiany. I oni tak naprawdę mocno wpływają na swoje najbliższe otoczenie, ale na władzę również, stymulując do tego, by jednak kontrolować. No i na przykład decyzjami administracyjnymi, a robi to Skawina, przymuszać do zmiany źródła.
Czyli jednak kij, nie marchewka.
Powiem tak, ja mówiłem o edukacji, o dotacji i mówiłem też o karze. I myślę, że większość rybniczan dzisiaj popiera to stanowisko. Przeprowadzamy mniej więcej tygodniowo około 150 kontroli, mówię tutaj o ekopatroli Straży Miejskiej. I mandaty to naprawdę jest może jeden czy dwa na taką tygodniową kontrolę. I sądzę, że większość dostosowało się. No a ci, którzy nie, no to trzeba sprawdzić, z jakich powodów. Jeżeli to jest nie, bo nie, no to mamy uchwałę antysmogową i prawa trzeba przestrzegać.
Czyli braku niskiej emisji i niskich rachunków za prąd, może sobie wszyscy życzymy.
To jest tak, a z drugiej strony ktoś mi kiedyś powiedział z starszych mieszkańców, panie prezydencie, tak fajnie po śląsku, jest wybudował ta chałupa, jest za nią odpowiedzialny.
Jeśli to da się połączyć w ogóle.
I myślę, że też musimy do tej odpowiedzialności za zdrowie, za życie, ale też za swoją własność apelować o to, żeby jednak dbać o to, co sami stworzyliśmy i gdzie żyjemy.
Piotr Kuczera, prezydent Rybnika, dziękuję.
Dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.